Centrum Kultury eSTeDe w Gnieźnie wypełniło się tym razem muzyką elektroniczną. W niedzielne popołudnie swoje utwory zagrał gnieźnianin Maciej Braciszewski, instrumentalista, dźwiękowiec, kompozytor, który połączył historię z dźwiękami oraz kolorami w koncercie pod tytułem Piastów muzyczne opowieści.
Maciej Braciszewski jest dobrym duchem eSTeDe. Ja sobie w ogóle nie wyobrażam, jakby nasze Centrum Kultury funkcjonowało bez Macieja. A dziś wszyscy jesteśmy bardzo przejęci, bardzo czekamy na koncert. Maciej jest fantastycznym muzykiem, jest uzdolniony prze, my to widzimy na co dzień. Natomiast taka uczta, taka artystyczna uczta w postaci koncertu, który łączy jakby myślenie o dawnych czasach z nowoczesnym brzmieniem, to może się udać chyba tylko Maciejowi z tym jego ogromnym talentem, jego ogromnym sercem. Bardzo, bardzo jest to dla nas ważne wydarzenie.
Chodziło mi o przedstawienie w sposób muzyczny opowieści o pierwszych Piastach, o początkach państwa polskiego. Mam nadzieję, że to się udało, ponieważ materiał stricte nie jest nowym materiałem, jednak został bardzo mocno przearanżowany. Pierwsza premiera tego materiału odbyła się w dwa tysiące czternastym roku podczas koronacji królewskiej, gdzie przed katedrą zagrałem dosyć spory koncert, duże widowisko z laserami, światłami. Wtedy można mówić o widowisku. Tutaj raczej to jest taki kameralny koncert, bardziej który ma działać na wyobraźnię poprzez właśnie te wizualizacje, które są połączone z muzyką. Instrumenty elektroniczne dają na tyle pole do popisu, że właściwie ograniczeniem jest tylko wyobraźnia, ponieważ wszystkie brzmienia to jest bardzo obszerna biblioteka, brzmie, obszerna biblioteka, z której no, trzeba wyszukać niestety te brzmienia, które by pasowały klimatycznie właśnie do, do przekazania tej całej opowieści. Jest to proces długotrwały, trzeba niestety też tworzyć swoje brzmienia od podstaw.
Muzyka elektroniczna w chwili obecnej przeżywa jakby swój renesans, powrót do instrumentów analogowych, ale też do instrumentów cyfrowych. Tworzę od, żeby nie skłamać, no właśnie, dwudziestu lat. Pra, mniej więcej od dwudziestu lat, przy czym pierwsza moja płyta powstała w dwa tysiące ósmym roku, była to taka króciutka płytka. Potem za, pojawił się właśnie pomysł na całą serię A D i powstały trzy płyty. Po tych płytach nastał czas na stworzenie czegoś nowego i była to seria Deep.
Koncert odbył się w ramach weekendu na Szlaku Piastowskim.